46. kolejka Hokej Ligi. Rafał Szlaga, witam serdecznie z Bytomia, gdzie już za kilka minut rozpocznie się mecz pomiędzy miejscową Polonią a JKH GKS-em i Jastrzębie. Nadal w posiadaniu krążka niebiesko-czerwoni. Dołęga. Udało mu się utrzymać krążka w tercji Jastrzębia. Okazja do kontrataku. Teraz przed szansą oddania strzału stanął Kapica. To się jednak nie udało. Przejmują krążek bytomianie, a konkretnie Łucznikow. Teraz niebiesko-czerwonym udało się wybić krążek do tercji neutralnej. To jednak trwało krótko. Okazja dla Jastrzębia. Strzał na bramkę i mamy już gola w Bytomiu. 1-0 prowadzą wicemistrzowie Polski. Koronkowa akcja wykończona strzałem przez Damiana Kapicę. Zmiany w obydwu zespołach. Kolejna akcja gości. Ładne odegranie, strzał na bramkę Witkowskiego i mamy 2-0. Kolejna ładna koronkowa akcja gości. I na tablicy wyników już 2-0 dla aktualnego wicemistrza Polski. Krążku dłużej w tercji Jastrzębia, Bytomianie, kolejna akcja gości. Strzał obroniony przez Witkowskiego. Krążek nadal w posiadaniu Jastrzębia. Ładna obrona. Teraz golkipera niebiesko-czerwonych po tym strzale Labrygi. Gdzie ruszają z kolejną akcją. Ładne podanie z Krala do Stoklasy. Stoklasa jednak nie wykorzystał tej sytuacji. Nieczysty strzał nadal w posiadaniu krążka Jastrzębianie. Nie potrafią bytomianie odebrać krążka gościom. Ten jak po sznurku wędruje pomiędzy poszczególnymi zawodnikami. Mamy kolejnego gola. Starał się wybić ten krążek Witkowski. To się jednak nie udało. Z prezentu skorzystał jeden z Jastrzębian, 3-0. Jedna z nielicznych w tej tercji. Akins. Akins, Amerykanin przy krążku. Akins kręci kolejne kółka, zaatakowany przy bandzie. Nie ma kary dla gracza Jastrzębia. Wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. Okazja dla Polonii, ładne podanie, strzał na bramkę. O drobny na raty broni to uderzenie. Niewiele brakowało, a Polonia zdobyłaby pierwszego gola w tym meczu. Jastrzębian, Bytomianie z krążkiem, to się jednak nie udaje. Szybko odebrali im krążek Jastrzębianie. Okazja dla Jastrzębia! Broni Witkowski. Urbanowicz strzelił teraz krążek pod bramkę Witkowskiego.
Poloniści bliscy wybicia krążka z własnej tercji. Teraz to się udaje. Jest tam z przodu jeden z Bytomian. Czy uda się skonstruować kontratak? Jednak nie przejmują krążek Jastrzębianie. Kral, Kral, podanie. Ten strzał niecelny, dobitka i mamy kolejne trafienie. Czwarty gol, drugi zdobyty w przewadze przez Jastrzębian. Strzelił krążek pod bramkę Odrobnego. Ogromna kraksa w polu bramkowym. Nadal w posiadaniu krążka Bytomianie, odegranie do Mejdla. Mejdl strzela! Ładne podanie, mamy gola! Mamy gola dla Polonii Bytom! Znalazł się w odpowiednim miejscu gracz niebiesko-czerwonych. Był to chyba Aikins. Ponownie trzeba się po niego cofnąć do tercji własnej. Okazja, błąd Polonii. Sam na sam z Witkowskim gracz Jastrzębia. Gdzie jest krążek? Udało się go złapać golkiperowi niebiesko-czerwonych. Niewiele brakowało. Już nieco ponad tylko 50 sekund do zakończenia kary Flaszara. Bytomianie jeszcze nie zagrozili poważnie bramce Odrobnego w czasie tej gry w przewadze. Teraz błąd Odrobnego, przejmuje krążek Łucznikow. Łucznikow! Okazja dla Polonii! Gol! Druga bramka dla niebiesko-czerwonych. Kompletnie pogubił się w czasie tej interwencji golkiper Jastrzębia. Przewrócił się teraz sam gracz Jastrzębia. Bytomianie są już z krążkiem w tercji. Nie mamy kolejnego gola! Blisko był tego trafienia. Mejdl. Sam Odrobny nie wiedział do końca, gdzie podział się ten krążek. Spadł on mu przed parkanami. Dobijał go Mejdl. Kapica. Kapica podaje na środek tafli. Pasiut. Strzał na bramkę i gol! Kapitalna akcja. Jeszcze piękniejszy strzał. Piąta bramka dla Jastrzębia. Ładne uderzenie z pierwszego krążka. Walka przy bandzie. Kto wyjdzie z niej zwycięsko? Wychodzą Bytomianie. Łucznikow podaje strzał na bramkę. Kolejne uderzenie. Gwizdek sędziego. Stara się nie dopuścić do wybicia krążka w posiadaniu gumy Bytomianie. Waleczko, Waleczko na niebieskiej linii. Odegrał na prawe skrzydło Łucznikow. Łucznikow podaje do Salamona. Łucznikow, Waleczko. Rozgląda się, patrzy, gdzie są koledzy. Łucznikow. Salamon. Salamon. Strzał z backhandu do Łęgi. Krążek jednak mija cel. Nadal w posiadaniu gumy Bytomianie. Udało im się teraz zamknąć na dłuższy okres czasu Jastrzębian w ich własnej tercji. Waleczko, Waleczko strzela spod niebieskiej. Mocne uderzenie. Popularnej bytomskiej Stodole są dodatkowym zawodnikiem niebiesko-czerwonych.
Ładna akcja JKH i mamy kolejnego gola! Szóstego gola dla Jastrzębia strzela nie kto inny jak Richard Kral. Doświadczony napastnik wpisuje się na listę strzelców po raz drugi w tym spotkaniu. Grali 5 na 4.
59. minuta i 20 sekunda gry. Zawodnik Jastrzębia z numerem 13 Patryk Flasza dostał kartkę Paweł Patryk.
Fabry odegrał do Łucznikowa. Ładne podanie Fabry. Bychawski strzela na bramkę Odrobnego, broni to uderzenie. Jeszcze próbował dobić Mejdle ten krążek.